W związku z tym, iż rok dwa tysiące siedemnasty w końcu nastał, nasze myśli ukierunkowane są na to, co w tym roku nadejdzie. Jedni twierdzą, iż będzie to dość spokojny rok, jednak wiele jest przesłanek, że będzie to bardzo trudny okres, który zapoczątkuje nową erę wśród ludzkości. Apokalipsa to temat, który spędza sen z powiek wielu ludziom. Analizując treść Starego i Nowego Testamentu, możemy odnieść wrażenie, że żyjemy obecnie w czasach ostatecznych, a jedynym wyjściem zdaje się być zwrócenie swoich myśli do Boga, który może nas uchronić przed nadchodzącą karą. W roku dwa tysiące siedemnastym zapowiedzianych jest wiele ciekawych, ale zarazem i przerażających wydarzeń. Ma być to między innymi uderzenie asteroidy w kulę ziemską, znak apokaliptyczny widziany na niebie dokładnie dwudziestego trzeciego września, czy też zaćmienie Słońca. Analizując te trzy podstawowe wydarzenia, możemy je odnieść do poprzednich lat, w których obserwować mogliśmy niejednokrotnie krwawe księżyce. Od zawsze były one zapowiedzią tragicznych wydarzeń w dziejach ludzkości. Czy zatem zaćmienie Słońca i znak apokaliptycznej Maryi, opisany jako niewiasta obleczona w słońce z dwunastoma gwiazdami na głowie, zwiastować ma rozpoczęcie się właściwej apokalipsy, a tym samym nastanie okresu siedmiu lat ucisku? Nie powinniśmy na pewno lekceważyć tych znaków, bo znaki są dawane po to, aby wybrani zdołali je odczytać i właściwie zinterpretować, a później, dzieląc się swoją wiedzą ze światem, uchronić wiele istnień od śmierci. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału.